Co się wydarzy w siedemset czterdziestym czwartym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Na przyjęciu Ursuli na cześć jej męża skandal goni skandal. Najpierw Diego straci panowanie nad sobą, a następnie ktoś połasi się na królewską tiarę. Simon ostatecznie zerwie z Elvirą, dowiedziawszy się, co zrobiła Adeli. Odcinek siedemset czterdziestego czwartego serialu Akacjowa trzydzieści osiem w poniedziałek, dziesiątego listopada. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset czterdziesty czwarty w poniedziałek, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie siedemset czterdziestego czwartego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem. W czasie uroczystości otwarcia wystawy klejnotów Don Dżem Almaja ginie królewska tiara, a Diego robi awanturę Ursuli, oskarżając ją o hipokryzję. Celia uświadamia Simonowi, że Elvira ukradła z kawiarni kieliszek, potłukła go i podrzuciła szkło, by Adela poraniła sobie stopy. Simon zrywa z Elvirą ku uciesze jej ojca i Adeli. Lolita broni swego dziewictwa przed zakusami Antonita jak lwica, najpierw ma być ślub.